Siemka wszystkim, a w dzisiejszym odcinku jest odcinek z esso, no, który muszę nagrywać niestety tak, bo po prostu ja tego nie mogę nagrywać tak inaczej, więc muszę tak wam pokazywać. Ja nie mówiłam wam, że gram, raczej wam nie mówiłam, że gram w Star Stable. No i dużo osób nie wie. Może ktoś się dowiedział jakoś, ale no nie ma takiej możliwości, że ktoś się dowiedział. No więc będą jakieś tam rzeczy Star Stable. Ten odcinek będzie trwał góra 5 minut, bo nie wiem, znaczy nie wiem, ile będzie to trwał, ale no chciałam wam pokazać. Może tak trochę zakręcę kamerą, czekajcie widzowie. Ja pozdrawiam wszystkich, których pokażę na dzisiejszym odcinku. O tak może zrobię bardziej, moim telefonem nagrywam. Nie mówię wam tego, ale moim telefonem nagrywam, bo dużo, znaczy osoby niektóre piszą w komentarzach pod filmami ściągnięte, więc teraz już wiecie, że no, a jak chcecie naprawdę już nie wiecie, że ja ściągam, to ręka, no to już wiadomo. Umiem grać w Star Stable, ale no po prostu no czasami się zderzam. Jestem chora, więc nie nagrywam wam jakoś za dużo tego odcinka dzisiejszego. No więc no taki ładny odcineczek. Więc no chciałabym wam powiedzieć, jakie rzeczy mam ogólnie w Star Stable, bo jak czasami kaszlę, to po prostu nie majcie głośno. Wiecie, mam katar i no zaraz się wzmagam, ale no to będzie po odcinku. Dobra, biegniemy sobie teraz do mojej stajni. No i biegniemy. Znaczy nie biegniemy, bo sobie się zdarzyłam, więc no. Biegnij koniu, no. Trochę ścina, bo mam słaby internet dosyć. Ale teraz już będę całkowicie aktywna. No. Kiedyś planowałam kupić konia, bo kiedyś to było. No bo w esso gram, myślę, że, znaczy na pewno 2 miesiące na pewno gram, ale no.
Więc to widzicie. I Arab sobie biegnie. Ja nie lubię Arabów. Jeśli ktoś wie, znaczy nie wie nikt, ale no ja nienawidzę Arabów. Tak nienawidzę Arabów, że ja normalnie nie wiem, co bym zrobiła, ale nienawidzę Arabów. Będą takie odcinki na przykład, co nienawidzę w Star Stable. I no, będą takie odcinki oczywiście. Teraz sobie idziemy do mojej stajni. Pozdrawiam wszystkich, co widzę dookoła. Czekajcie, muszę tu kliknąć. Literę E. Nie no, hit. Co mi się tu stało? Przepraszam, że tak macham kamerą. Stój, koniu. No, muszę tu literę S wcisnąć, a jest taka gawna. <coughs> No. <coughs> Jestem chora, no jak widzicie w sumie. Nie, nie widzicie, ale słyszycie. Dobra. Biegniemy. Znowu E. I to są moje rzeczy. Przybliżę wam moje rzeczy w esso. Tutaj mamy siodła jakieś, znaczy niedobrze to widać zbytnio, ale no zwierząt prawie w ogóle ja mam tylko dwa, znaczy tam widać jedno. Tutaj jedzenie to w ogóle już nie mam. Ubrań mam tyle, bo dopiero 2 miesiące, a tyle ubrań, no to dużo. Ale sprzęt dla konia dopiero dowiedziałam się dzisiaj od Wewi. Przepraszam, że można ściągnąć. Tak. Muszę tę paluchę tak zrobić, bo ja dotykowy komputer. O, że można jechać na autem. Picior, czekajcie. Czasami mi to naprawdę przeszkadza. O, jest. Czekajcie, Jezus, teraz to naprawdę. No i widzicie, jadę na oklep. Większość rzeczy wam pokażę na innym odcinku moich, które zakupię w inny dzień. Więc no teraz się z wami żegnam. No bo to jest taki krótki odcinek, więc no. Widzimy się w kolejnym odcinku. Czekajcie, ustaw się ładnie, dobra. Widzimy się, siądę. Widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Pa, pa.